Jeden. Nie, to twój... O, to mój koniec. Ej, ja się ostatni raz...
On ma... Ten gost... <laughs> Ten gostek ma jebczego miecza.
Siemaneczko, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w kontynuacji naszej gry. Jak zawsze mnie już tłuką. No i właśnie mnie zabili. E, jak widzicie, z głosowania wyszło, że chcecie Skyrima, więc będzie Skyrim. Jest ze mną e, Damikan Gejmer.
Siemanko, jestem Damian Damikan Gejmer i dzisiaj gram y, z polskim Hitmanem w Skyrima. Ja jestem oczywiście za mikrofonem, on gra, ja komentuję. Oddaję ci głos, Hitman.
Dziękuję bardzo, znowu mnie zarżnęli, stąd się nie da wyjść. No w mordę jeża.
Double kill, <laughs> motherfucker.
Ileż można? Nie, ja się tak nie mogę łatwo poddać. Chodu, dobra, wylazłem stąd.
Run.
Jeszcze powiedz, że mnie będą...
Aczkolwiek ja... No mów.
No kurde! Jaka gnojuwa.
Muszę ci powiedzieć, że ja głosowałem na The Forest.
No. To szybko. Ale i tak było więcej łapek na ten.
Dużo było łapek na The, na The Forest? Wie, znaczy no, dużą przewagą zmierzyli?
Na The Forest. No, dużą, dużą.
No. O.
Jednak Skyrima wolą. Moje ziomeczki.
Chyba było sto, sto trzydzieści do trzydziestu, tak?
Ale ja, za, ja kocham takie gry, bo ja mam, zobacz, widzisz moje F P S-y czy nie?
osiem.
No to patrz, jakie piękne F P S-y.
No. No ja, ja jak dzisiaj przecież nagrywałem, miałem sześćdziesiąt, ale w tym, w Minecrafcie. I, i miałem do dupy.
Może sobie już dadzą siana. Teraz tak, co ja muszę zrobić? Umiejętna mapa. Bieżący, wybierz cel. Tu miałem iść.
Ja tam... Ja tam ci, Michał, polecam zagrać w Wiedźmina.
Ja nie, ja nie, mi nie ten, jakoś.
Ale od pierwszej części. Nie jara cię to. Stary, dwójkę przeszłem osiem razy.
Czekaj, ja sobie muszę zmienić ten broń. Do tej puszczy.
Czy jakąś haszką latasz.
Nie, dobra. Nie, dobra mam. O kurde, wilk, patrz. Ale dostał strzała. Pa.
Wilcza skóra nie potrzebna. Dobra, nic więcej.
Nie wiem, będziesz miał skórę na jaja.
<laughs> Skóra na jaja.
Majtki sobie zrobisz.
Co ty se zrobisz zaraz? No i kurde, rozpieprzyłem tą puszczę i teraz idę tam o.
No to daj.
Do ich tej gównianej tej, do gównianego jakiegoś e, składu rycerskiego.
Aha.
Ja tam po, po rozpieprza-, porozpieprzałem całą wioskę.
No.
Jakiś gościu idzie z czymś. Widzisz gościa?
Mhm.
Ciekawe, czy ja się z nim... Oj! O, w mordę! Dobra, dziękuję bardzo. Było miło.
Co?
Piękne powitanie.
Gościu jest O P?
Już mnie, już, o, już mnie napieprzają z łuku. No jakie gnojki! Ja pierdzielę. I co ja mam tutaj zrobić? Teraz? Mam się z nimi bić?
No to nie będzie najrozsądniejszy pomysł.
No ja nie mam dokąd iść, chłopie.
Nie wiem, idź do jakiejś karczmy, niech cię przygarnie.
No bo czekaj chwilę, bo ja tutaj mam gdzieś zapis. Czytaj grę. Gospoda pod śpiącą.
Gospoda pod... E, chuj, zapomniałem.
No ja pierdzielę, no ja teraz nie mam jak tutaj przeżyć. Nawet mi magiczne moce nie pomogą.
To weź zadzwoń do Bena Gryllsa.
Do Bera Grylca, ciołku.
Bear Grylls do akcji.
Ej nie, no dobra, wracam do tamtej wioski. No co ja tutaj?
My kiedyś nagrywaliśmy Bear Grylls samotny w dżungli. tysiąc osiemdziesiąt, no.
Tysiąc... Patrz za... O ja!
O, wiem, że to był łoś.
Dziczyzna skóra łosia. Chcesz dziczyzny wszamać?
O.
Ej no kurde.
Nie no, w sumie jadłem. Na, tam, tam gdzie Roja spotkałem.
<coughs> Kurde. Ja nie mogę.
sto lat.
Dziękuję bardzo. Wolałbym na zdrowie.
Mieliśmy stary.
Ej dobra, cicho.
Wzięli, wzięli...
No mów, mów. No takie wiesz. Cicho to jest z przyzwyczajenia, bo myślę, że z dagerem nagrywam.
No i siedziałem z Rojem, ja, Rojo, moi koledzy, nie? No. Stary, wiesz jaki dobry był? Taka dziczyzna dobra była. No ale najlepsze było, kucharz do mnie, którą część chce, nie? A tak na niego popatrzyłem, zaspać, nie? Stary się tak na mnie popatrzył, ja pierdzielę. Co za człowiek, nie?
Czego on chce? Ej dobra, wbiłem do tej wioski.
Rojo miał stary bekę.
Hm.
O, cześć.
O, lubią mnie.
Co? Co ja teraz zrobię?
O, widzisz?
Moi... Moi rodzice umarli i...
Jeszcze ci nie zabiją.
I jestem całkiem sama.
O, w mordę. Ja porozpieprzałem tutaj ludzi, a to byli jej starzy i kurde.
Poważnie?
Ja właśnie adoptuję tą małą e, dziewczynkę.
Masz jakiś dom, w którym mogę zamieszkać? Cóż, dzięki
What the
O,
tak czy inaczej.
fuck?
jednak nie. Co to jest za gościu?
Rebelianci często zapominają.
O, jest. Do cesarskiego Legionu.
Oczywiście. Wiem, że twoje dzisiejsze zapoznanie się z Legionem nie było najszczęśliwsze, ale może dasz
Legionu.
Muszę ci powiedzieć, że planowałem zagrać w Skyrima,
kolejną szansę. Legionowi przydałby się ktoś taki jak ty, szczególnie teraz.
ale jeszcze się tyle nie przyzwyczaiłem.
Zapisuję się do cesarskiego Legionu.
Chcą teraz smoka, to generał Tullius jest jedynym, który może ich powstrzymać.
Musisz, musisz nagrać.
Nie, jeszcze nie. W końcu smok. Stworzenie stworzone opowieści.
Widziałeś, jak u mnie Sniper Elite wygląda?
No.
Ale na pewno będzie chciał to rozgryźć.
Tylko pip, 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 pip.
Od tego, jeśli chcesz pomóc w powstrzymaniu smoka, najlepiej udaj się do samochodu i zaciągnij do Legionu.
No, Skyrim by było to samo. Muszę się ogarnąć.
No to super. Kimnąłem się.
No, koniec odcinka. Nie łapkujcie, subskrybujcie.
Ta, no, koniec odcinka.
Zapraszam na mój kanał.
<laughs> Nie ma. <laughs> Zabiję go. Dobra, dzie dziesiąta rano, okej.
Czas na reklamy.
Pilnuj się.
Słyszysz? Czas na reklamy.
Czas na reklamy, no.
Zapraszam na kanał.
Ej, wpierdziel jakieś reklamy z Lidla. Dobra, jest rano. Nikt mnie nie bije. Gdzie jest smok? A jeszcze awans dostałem, cio. Niszczenie, przywołanie, przywracanie. Zdrowie, kondycja, magia. Dobra, zdrowie. Zdrówko.
W magię wal. Albo w ten. Rozwiń y, szermierkę.
Cicho. Szalejący płomień. Sharpness pięć?
Sharpnessa wal.
Wziąłem ze Sharpnessa, dobra.
Błachy kloszarda.
<laughs> Łachy kloszarda. Goście, goście, kurde. Coś ci pokażę, gościu, patrz. Wbijam w magię.
Żachuj.
No, Jacques chuj. Moce. Czekaj, uspokaja pobli- leczenie, patrz. Nie, zniszczenie. Pana to. Chciałbyś mieć taką moc. Eee? Zatkało, zatkało kakao?
Jak z dupy.
Chyba mądrzej było iść w tamtą stronę.
Może by było nagrywać Skyrima o zwykłej porze.
<laughs> E, mądrzej by było nagrywać Skywars o... Znowu coś. Kurde. Patrz, ile tu wilków.
Skywars skończyliśmy nagrywać o godzinie drugiej.
Co jest?
A ja wiem, to tak jakbyś przyszedł do mnie do lasu.
O, pytę. Cio, mam problemy. Barbarzyńca, patrz! Jaki żul ma to samo co... O ty gnojuchu. Ale mu wygarnąłem. Gońcie się, gnoje. Ja pierdzielę.
Sklepiam cię. Hitman dostanie sił.
Cio, nie mogę go dednąć.
Mm-hmm.
Jak ja wam... Zamknąć ryja. Ale mu wygarnę zaraz. Tak. No, no i po mnie. No nie!
Powiem ci tak, mieli y, Sharpness y, siedem, y, Blast Protection cztery, Protection.
Moim zdaniem mieli opa.
Na klacie mieli na pewno prota.
No.
Całe życie Minecraft.
No i gdzie spierdzielasz, gnojco? Gnój jeden. Nie, to twój... O, to mój koniec. Ej, ja się ostatni raz...
On ma, ten gost, <laughs> ten gostek ma jebczego miecza. Ma zasięg piętnaście.
Moim zdaniem Sharpness dwadzieścia cztery. Czekaj, pa...
Walnie w łeb łbem w klawiaturę, to się dowiesz.
Ej, lukaj na to. Ej. <laughs> Lukasz na to? Game mode not found. <laughs> Wklepałem se game moda.
<laughs> Dawaj. Flya dawaj.
Ej, co on ze spacerkiem y, popierdziela?
No na game modzie jesteś, nie?
A, zapomniałem. Game mode zero.
Game mode zero.
Patrz, już biega. <laughs>
My nie kurwy, my ziomale.
O, już mnie wykryła. Chodź tu.
Czekaj, dobra. Skitaj się.
Oj, y, ale mam zeza.
Pa.
Ej, bo zaraz przyleci.
Walisz tym mieczem.
Zaraz jej stary przyleci, będzie po mnie.
Już leci, już leci. O, idzie dwóch starych.
Jak dwóch?
Ale ci jebie tym toporem. Macha nim jak powiem, stary.
E, dlaczego ja schodzę do dupy jakoś? Ale mi wysiekną siekierą. Patrz, do wody nie wejdą, gnoje.
Chodzisz do jaskini.
To jest ten plus.
Nie myty.
Ja wiem, że wy czekacie na mnie, a ja nie jestem głupi. I teraz robię tak. Magia.
Walko.
Przywracanie. Leczenie.
Pal do nich z łuku, człowieku.
Czekaj chwilę, co ty nie powiesz, ja już się leczę pięknie. Tak, dobra.
Lecz, lecz. Tak to dużo nie pomoże.
Przedmiot. Broń. Łuk myśliwski.
Ja, u nas to rodzinne.
Patrz. Gdzie oni spierdzielają? Ej, oni do wody wleźli.
Idę się umyć. Ty, pierwszy raz od dwudziestu lat z kogoś do mycia.
Specjalnie weszli do mnie.
Oni się dwadzieścia lat nie myli, stary.
Ej, nie powiedz, że on tutaj do mnie dopłynie. Patrz, ze strzałą płynie. To cię zdradziło.
Pod wodą.
A może go ta woda pociągnęła? Patrz.
Skubany jest ubotem. Jest ubot, co chcesz od ubota?
O w mordę, patrz. O, tu jest wodospad. O, w piczkę. No, nie mogę jej trafić. No ja pierdzielę.
Wypiła potkę na speeda.
Nie poradzi sobie ze mną.
O, ja muszę kichać. Coś mi ubierało.
Coś mi uwierało. Patrz.
Chop shot.
Nie. Ło, ale poszła.
Teraz ją ryb.
To ma obrażeń dziesięć, ale ciężar trzynaście.
Wprowadzam totalny reżim.
Się wbije komuś do chaty, może mnie nie zarżną. Miasto Miodystan Czerwoniak odkryto. Co to jest? Miodystan Czerwoniak. Wchodzę, cicho. Będzie fight? Oby nie, oby nie, oby nie. Oczywiście już mi e, się zdupiło.
To udostępnij ekran.
Jaki koks.
Dawaj, nawalaj w niego tym. Się chłopak ładuje. Oj, zginiesz, zginiesz.
No super, zginąłem.
No najlepsze jest to, trup zostaje, on się odwraca i idzie. Cześć. Say you were.
On mi nakazuje stać, a ja dobra, wybieram, że idę do pierdla. Idę do pierdla.
Dupa, dupa, dupa. Ciekawe, czy to otworzysz.
Łyso ci.
No ale otwórz to tamto z tym.
Yy, złamał się.
U, u.
<laughs>
No i co teraz murzynie?
Może nie, muszę się przespać. No, a jakoś bandyta został. Jakieś gówno, oszustwo. A, nie mam wytrychu, no to pocho. To na pewno wyjdę stąd.
Tamten, tamten topór by się przydał.
Cio, odzyskałem chyba swoje rzeczy. Dupa. Nic nie odzyskałem. Ej, no, no, przydałby się wytrych. O, tu jest wyjście. Jakieś. A, takie obejście, dobre. Dobre, dobre, nie powiem. Ej, patrz, sejwa tutaj mam. Cio, popierdzielam komodę. Patrz, tutaj gnój siedzi, no ja pierdzielę. Ja tobie też nakazuję stać, wolę zginąć. No i co, gnoju ty?
O, za go zabijesz.
No i dupa, nie zabiję go, jego jest na górze.
Czy nie? Aha.
<laughs> Po jakie noże? Porządny ubiór i trzewiki. Cio, bo się czaję teraz tamtą mańkę. Dobra, będę kończył ten odcinek. Ziomeczki, w następnym odcinku próbujemy spierdzielić z więzienia trochę, żeśmy przeszli dalej. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się podobało, łapka w górę. Jeżeli chcecie dalej, łapka w górę. No i u Damiana tak samo, zajrzyjcie tam na jego kanał.
Siemaneczko.
Dzięki wam, że oglądacie. Na razie, cześć.
Cześć, będzie pompa.